Jak oceniasz działania rządu w tej kryzysowej sytuacji?
Wiesz co, ja na temat polityki nigdy się nie wypowiadałam i nigdy nie będę się wypowiadać.
Mhm.
To jest jakby temat, temat dla mnie bardzo odległy i zawsze byłam, zawsze stałam obok, jeżeli chodzi o, o sprawy po prostu polityczne. Dlatego ludzie się zawsze na przykład, ale ja, nawet były takie sytuacje, że gdzieś tam ktoś mi zarzucał, a idziesz do T V P, czy idziesz do T V N, czy idziesz do Polsatu.
Ale jako obywatel, w sensie, czy te obostrzenia?
Dla mnie to nie, nie miało kompletnie żadnego znaczenia. Dla mnie każde media były dla, dla mnie bardzo ważne, tak jak każdy, każdy portal, czy każda po prostu osoba pracująca w waszej po prostu branży.
Mhm.
I ja zawsze starałam się stać obok. Natomiast jeżeli chcesz zapytać mnie, czy pójdę na głosowanie i czy po prostu skorzystam z tej metody, że będzie można głosować właśnie tak jakoś zdalnie, to absolutnie nie wybieram się na wybory. Dla mnie ważniejsze jest po prostu zdrowie, dla mnie ważniejsza jest po prostu moja rodzina, ja nikogo nigdy w życiu nie będę po prostu narażać, a to jak mówię, jeżeli chodzi o wybory, to absolutnie nie będę głosować.
Mhm.
Nie, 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 po prostu to jest bez sensu. Dlatego zdziwiło mnie to, że po prostu nie zostały przełożone ze względu na, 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 na ten cały koronawirus.
Czyli,
No ale rząd podjął taką, taką decyzję i, i, i co? Jedyne, co możemy powiedzieć, to tylko albo zagłosować, albo nie, albo pójść, albo nie pójść.
czyli akurat ty jesteś w tej grupie, która nie pójdzie i nie będzie brała w tym udziału.
Nie pójdę. Nie, nie będę brała y, udziału, nawet jakby to miało być jakieś właśnie typowo, że można z domu wysłać, nie wiem, cokolwiek, po prostu nie. Y, I, i myślę, że wielu...
A nie boisz się tej kary, bo jest informacja, że jeżeli nie zagłosujemy i nie oddamy karty wyborczej, to będzie trzy lata więzienia. Jak ty do tego podchodzisz? No bo to jest z jednej strony <laughs> śmieszne, ale z drugiej strony prawdziwe.
Um, wiesz, że przeoczyłam tą informację?
<laughs> Czyli jednak pójdziesz.
Nie śmiej się. Nie śmiej się, przeoczyłam tę informację. Nie, po prostu wiesz co, jakby dla mnie ważniejsze jest teraz w tym momencie co innego.
Hmm? Nie no, rozumiem twój tok rozumowania, rozumiem.
Boję, boję się po prostu tego, co jest na zewnątrz. Słuchaj, ja robię te zakupy, uwierz mi, że ja wychodzę na te zakupy i nie idę do większych tych sklepów, tylko raczej staram się wybierać te małe sklepy, gdzie są po jednej, dwie osoby, te mniejsze po prostu sklepy spożywcze.
Mhm.